W tym domu chowa się alkohol.
Nie gdzie, tylko przed kim.
O. Wszystko przede mną chowasz, larwo, wszystko. Ja nic nie mogę znaleźć w tym domu. Pięć lat temu schudłaś, do dzisiaj cycków nie mogę znaleźć. E, a miałaś takie ładne pomelo, jak... Ja takie ładne pomelo, a teraz co? Kiwi. Weź to chociaż ogól, ty.
Odczep się od mojego buszu, pigmeju!
Zmieniamy grę. W tym domu chowa się alkohol.
Nie gdzie, tylko przed kim.
O. Wszystko przede mną chowasz, larwo, wszystko. Ja nic nie mogę znaleźć w tym domu. Pięć lat temu schudłaś, do dzisiaj cycków nie mogę znaleźć. E, a miałaś takie ładne pomelo, jak... Ja takie ładne pomelo, a teraz co? Kiwi. Weź to chociaż ogól, ty.
Odczep się od mojego buszu, pigmeju!
Zmieniamy grę.